Nam się dzisiaj spieszy bardzo, więc ja bym proponowała, żeby pani Godek rozpoczęła tę naszą biesiadę artystyczną swoim śpiewem, swoją wokalizą. Bardzo proszę. Gozdek, przepraszam, Gozdek, nie Godek, zapraszam się. Ale też byś zaśpiewała. Dobrze, kochani, bardzo chętnie się posłuchamy. Pani Karolinko, pani z nami pracuje od długiego już czasu, ten rok też pani z nami
W tłumie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty. Dzień. Podanie rąk, a niebo całe jeszcze w ogniu. Chcę zatrzymać wzrok. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz. O, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem smugę cienia, popatrz. O, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. Dzień, powrót na podróż. Dzień, podanie rąk, ale niebo całe jeszcze w ogniu. Chcę zatrzymać wzrok. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz. O, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem smugę cienia, popatrz. O, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. Dzień, wspomnienie lata. Dzień, wspomnienie lata. Dzień, wspomnienie lata.
Dzień, wspomnienie lata, dzień. Maybe they say God above, but all I've ever learned from love was how to shoot someone who I truly am. It's not a cry you can hear at night. It's not someone who's seen the light. It's a call and it's a broken hallelujah. Hallelujah.
Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych dziękuję za wkład pracy w realizację zadań statutowych w roku kulturalnym 2015-16, za cenne inicjatywy, jak na przykład poszukiwanie nowych sposobów do wydawania własnych tomików poprzez usługi cyfrowe, za koleżeński i ciepły stosunek do naszej społeczności. Prosimy Cię, Waldku.
Duże brawa! Przepracowałeś.
Dla pana Józefa Ziomka Zarząd Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych składa serdeczne podziękowanie za wkład pracy w realizację zadań statutowych naszego stowarzyszenia, za wspieranie wspólnych inicjatyw w dążeniu do upowszechniania dorobku kulturalnego towarzystwa. Dziękujemy bardzo. Proszę wręczyć.
Kopia zostanie.
Dziękuję bardzo.
Dla pani Wandy Śliwińskiej, długoletniego członka Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych w Kielcach, Towarzystwo składa serdeczne podziękowanie za wdrażanie cennych inicjatyw w działalność statutową naszego stowarzyszenia. Za szczególny szacunek zasługuje praca związana z wydaniem pozycji książkowej poświęconej pamięci naszego długoletniego członka, przyjaciela Franciszka Radkiewicza. Utrwalanie pamięci o ludziach wyjątkowych w naszej społeczności jest niezwykle cenne. Z artystycznym pozdrowieniem i wyrazami szacunku, Wandziu.
Książka by się nie ukazała w żaden sposób, gdyby wszyscy Państwo właśnie nie dali wierszy. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest, gdyby pani Małgosia nie włożyła naprawdę, powiem, 100% pracy w to, to naprawdę nie ukazałaby się książka. Pani prezes dała piękny, naprawdę piękny wstęp. Przeprowadziła również biesiadę. Uważam, że bardzo dobrze, bo były oddźwięki, to znaczy po południu, jak wróciliśmy już, jak wróciłam już po biesiadzie, jeszcze miałam kilka telefonów z podziękowaniem i właśnie była wyznaczona również pani prezes, że pięknie prowadziła. Dziękuję bardzo jeszcze raz serdecznie wszystkim.
Dziękujemy bardzo, Wandziu. Dla pani Anny Lachnik, długoletniego członka Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych, zarząd składa serdeczne podziękowania za ciągłe utrwalanie w fotografii naszych biesiad artystycznych, spotkań okolicznościowych, wernisaży. Pani praca przyczynia się do tworzenia dokumentacji działalności naszego stowarzyszenia. Rok 2015-16 był dla naszego stowarzyszenia niezwykle pracowity i zatrzymanie w kadrze pamięci tych dokonań jest dla nas bardzo ważne. Z artystycznym pozdrowieniem, z wyrazami szacunku. Proszę wręczyć.
Proszę Państwa, bardzo z przyjemnością robię dla Państwa zdjęcia. Bogusia też o tym wie, chociaż nie jestem taką artystyczną fotografką, ale jak mi się uda, to zrobię. Dziękuję serdecznie.
A to może sama pani prezes odczyta, bo to jest nasz honorowy dzisiaj gość.
Gdzie książka jest dla pana Strzelczyka? Aha, jest, no dobrze. Proszę Państwa, jak powiedziałam, przejdziemy teraz do naszych gości. Ja tu chciałam wyróżnić pana Grzegorza Strzelczyka, prezesa Stowarzyszenia Przyjaciół Teatru imienia Żeromskiego.
który przybył dzisiaj na to nasze spotkanie. Oczywiście przybyła też pani Godek, bardzo się cieszę, ale widzę też i panią Siwak, zdaje się, prawda? Dobrze widzę, tak, poprzednią panią prezes, bardzo się cieszę. Ale adrem. Szanowny pan Grzegorz Strzelczyk, prezes Stowarzyszenia Przyjaciół Teatru im. Stefana Żeromskiego. Zarząd Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych w Kielcach składa serdeczne podziękowanie za współpracę w roku kulturalnym 2015-16 w dziedzinie realizacji zadań statutowych. Obydwa nasze stowarzyszenia łączy wspólny cel propagowania pięknego słowa ojczystego, dobrej poezji i prozy. Literatura beletrystyczna, poezja oraz twórczość teatralna są ze sobą ściśle powiązane, bo wartość sztuki nie polega na autentyzmie, ale poetyckiej fantazji i umiejętności przekazu. Jeśli pan byłby łaskaw wziąć to podziękowanie i <clears throat> do kroniki, to byłabym bardzo wdzięczna.
Ja myślę, że to może jest stosowny moment, żeby podziękować również za współpracę Państwu jako stowarzyszeniu i chciałbym na ręce przewodniczącej Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych złożyć ten skromny bukiecik kwiatków, podziękować za współpracę. Myślę, że mogę już ujawnić, bo na pewno to zrealizujemy. Przygotowujemy się do wydania drugiego tomu wierszy Zyty, wierszy i trochę prozy Zyty Trych poświęconych Teatrowi Żeromskiego, imienia Żeromskiego w Kielcach. Także dziękuję za współpracę.
No, jeśli można, to chciałam przekazać książkę Dobrze, że jesteś. A dlaczego ją przekazuję? <clears throat> Pan Zdzisław Antolski, który wydał tę książkę, znaczy u niego została wydrukowana, miał tu dzisiaj być. I ja się trudnisz, prawda? Taki twój zawód i dlatego myślę, że może zaprosisz kiedyś nasze towarzystwo, żeby te cudeńka zobaczyli, które ja widziałam u ciebie w tym, za szkiełkiem. Dobrze, zaprosisz nas? Dobrze, to jesteś już dobrze, to mi ustalę. Dziękuję ci bardzo, bardzo dziękuję.
Dla pani Bogny Matachowskiej, Spiritus Movens Klubu nad Silnicą, Muzeum Historii Kielc. Zarząd Towarzystwa składa serdeczne podziękowanie za przyjazną współpracę w dziele upowszechniania pięknego słowa ojczystego w poezji i prozie. Prezentacja naszych osiągnięć w tej dziedzinie w klubie nad Silnicą jest dla nas niezwykle satysfakcjonującą z uwagi na olbrzymie zainteresowanie słuchaczy. Ponadto wystąpienie poetów i prozaików naszego stowarzyszenia spotykających się z rzetelnym odbiorem są dla nich dowodem zapotrzebowania społeczności na ciekawe podejście do różnych form literackich.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Wręczamy pani ten dowód przyjaźni.
Dziękuję. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Bogusia, buzię w tą stronę.
Bardzo serdecznie dziękuję. I to jest sama prawda, to co powiedziała pani Maria Salus, że wzajemnie się tak jakbyśmy się przenikali. I ja też mam dyplom dla jednego z członków Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych, który nie zaszczycił nas na zakończenie roku i ja muszę za nim chodzić, żeby mu wręczyć dyplom, co niniejszym czynię. Podziękowanie dla... Proszę mikrofon. No nie. Podziękowanie dla Krzysztofa Nawrota za twórczą społeczną pracę w klubie nad Silnicą Świętokrzyskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku w roku akademickim 2015 na 16. Życzymy dalszych osiągnięć w działalności na niwie kultury oraz pomyślności w życiu osobistym. Kielce 18.06.2016 podpisał zarząd SUDW. Co niniejszym czynię, daję, gratuluję i proszę na drugi raz tak nie robić. Wszystko przyjść, bo do tego była jeszcze róża, ale już nie zwiędła. W każdym razie bardzo dziękujemy i liczę na to, że w dalszym ciągu nasza współpraca będzie powiększać się. Także dziękujemy.
Nic straczonego, pani Bogusiu, pani jest jak ta róża.
Bardzo dziękuję.
O, dziękuję, ale taka już nie powiem. Ugryzłem się więcej.
Pełne kwiecie.
Szanowna Pani, błąd, niestety w tej chwili dopiero zauważyłem, że jest błąd. Szanowna Pani Danuta Żbikowska, prezes Stowarzyszenia Rodzin i Sympatyków Drugiego Palu w Kielcach. Zarząd Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych w Kielcach składa podziękowanie za troskę o kultywowanie pamięci drugiego Pułku Artylerii Lekkiej Legionów, organizowanie rocznic pamięci, budzenie uczuć patriotycznych wśród młodego pokolenia. Tegoroczny apel zorganizowany dzięki Pani zaangażowaniu pozostanie w naszej pamięci z uwagi na liczny udział młodzieżowych pocztów sztandarowych prezydenta miasta pana Wojciecha Lubawskiego, senatora Krzysztofa Słonia, prezesa Radia Kielce Janusza Knapa, przedstawicieli Policji i Wojska oraz licznych członków rodzin tych drugiego palu. Bardzo Cię proszę, Danusiu, odbierz, kochanie. Bardzo Ci dziękuję. Naprawdę jest to wielka sprawa, wielka sprawa. Dziękujemy Ci bardzo. Bardzo Ci dziękuję.
Przepraszam, ale gdyby nie pomoc ze strony właśnie towarzystwa, to na pewno, szczególnie Zyty, to na pewno tak nie można by było Po prostu przejść do serca Kielczan, a szczególnie do małych dzieci, które w przeddzień Święta Pułku recytowały wiersze Zyty. I to, można powiedzieć, wiersze trudne, ale pięknie dzieci potrafiły powiedzieć z uczuciem. No więc myślę, że ta pamięć, przynajmniej w szkole, która nosi, niestety nie było możliwości nadania szkole imienia drugiego pułku, bo rodzice się nie zgodzili. No teraz rodziców już tych nie ma, no ale szkoła ma imienia Wojska Polskiego, ale moim staraniem będzie utworzenie Izby Pamięci właśnie w tej szkole. Dziękuję ślicznie i mówię, po prostu nie ma słów podziękowania. A jeszcze momencik przeżyłam po prostu strasznie miłe chwile, kiedy w KCK byłam na spotkaniu i na wręczeniu nagród właśnie, które tu odbierała pani Maria. Naprawdę przepięknie było opowiedziane o Marii, a jeszcze ładniej podziękowała z serca, bez patosu i tak po prostu od serca. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, nie zwalniam zarządu. Zarząd pracuje cały czas. Ja stoję, wy też. Proszę Państwa, w tej chwili chciałam prosić bardzo wszystkich o uwagę, ponieważ chcieliśmy przejść do bardzo ważnego punktu, mianowicie do uhonorowania osób, szczególnego uhonorowania statuetką Nike Świętokrzyska. Tę statuetkę otrzymuje pani Stanisława Grażyna Pawlik. Jest to nasz długoletni członek, osoba, która zawsze według swoich możliwości, no córka weźmie, właśnie córka poprowadzi. Bardzo proszę panią Gozdek. Proszę Państwa, ja Ci bardzo dziękuję, że Ty dzisiaj przyszłaś, w ogóle, że mogłaś przyjść, że jesteś z nami. Zawsze byłaś z nami, cieszymy się bardzo. Przyjmij od nas tę statuetkę jako wyraz uznania dla Twojej pracy, dla Twojej osobowości dla Ciebie.
Jest mi niezwykle przyjemnie. Bardzo proszę.
A to jest kogo? Pani Bielicka.
Ta róża jest do ciebie podobna.
O, proszę bardzo. Proszę Państwa, drugą osobą, którą również chcemy uhonorować, jest pani doktor Alina Bielawska. Bardzo poproszę panią doktor Alinę Bielawską tutaj. Pani doktor znana jest z dużego zaangażowania w propagowaniu idei teatru żeromskiego. O nim bardzo dużo wie, bardzo dużo mówi. Ostatnio mówiła o Byrskich, brała udział w sympozjum.
Na konferencji ogólnopolskiej poświęconej.
I tak, na ogół, no to zaraz powiesz to właśnie. I chciałam powiedzieć, że gratulujemy Ci tego Twojego jakiegoś takiego zaparcia się, że Ty ciągle do przodu i właśnie, że pokazujesz to piękno, że Kielce to nie jest żaden zaścianek. To jest miasto wojewódzkie, które ma tyle do powiedzenia. Gratulujemy, naprawdę gratulujemy serdecznie.
Dziękuję serdecznie. No, ogromna, ogromna niespodzianka. Bardzo serdecznie dziękuję. To ogromna niespodzianka. Gratuluję zarządowi, że podjął tak słuszną decyzję. Bardzo, bardzo mi miło. I chcę Państwu powiedzieć, o czym już pani prezes zaczęła, że od jakiegoś czasu jestem zupełnie wtopiona w temat, który mnie zafascynował, mianowicie w okres dyrekcji Ireny i Tadeusza Byrskich w Kielcach. I teraz wertuję w archiwum kieleckim dokumenty poświęcone studium teatralnemu w Kielcach. Proszę Państwa, to była naprawdę świetna inicjatywa. To była właściwie pierwsza w Polsce powojennej średnia szkoła aktorska. Niestety tylko jeden rocznik zdołał wyjść z tej akademii czy uczelni, mogę powiedzieć. Nazwane to było studium, studio. Mniejsza o te nazwy. W każdym razie szkoda wielka, że na tym jednym roczniku się zakończyło, bo być może Kielce straciły szansę wtedy na szkołę aktorską, bo gdyby Byrscy potoczyli dalej tę ideę edukacji, to ze szkoły średniej mogłaby być szkoła wyższa. No trudno. I tak Kielce rozsławiali w tym czasie i myślę, że Towarzystwo Przyjaciół Sztuk Pięknych też ma szansę wypłynąć na szersze wody i też rozsławiać Kielce i region, nie tylko tutaj na tym terenie, ale i w ogóle w Polsce, a może nawet i w Europie, czego sobie i Państwu życzę.
Dziękuję, życzymy zdrowia. Proszę Państwa, tak się składa, że obydwie panie, pani Stanisława Pawlik i pani Alina, obchodziły niedawno też wielkie uroczystości. Pani Stanisława Pawlik obchodziła urodziny. Ja nie będę zdradzała, bo to jest sprawa kobiety, jeżeli zechce, to sam. Proszę. 18, o właśnie, 18 urodziny Stanisława Pawlik. Natomiast pani Alina Bielawska obchodziła swoje imieniny. Ja poproszę zarząd, żeby podszedł i przekazał życzenia.
Sto lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
A kto? Piękne kobiety.
Proszę Państwa, ale naszych...
Jeszcze jeden
i jeszcze raz.
100 lat, 100 lat, niech żyją nam.
100 lat,
100 lat,
100 lat, niech żyją nam.
Jeszcze jeden i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam.
Pięknie życzymy zdrowia, wszystkiego dobrego. No i bądźcie z nami, bo naprawdę warto z towarzystwem być. Tak, dziękujemy pięknie. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, nie bylibyśmy tutaj dzisiaj, na pewno byśmy nie byli w takim doborowym towarzystwie, nie moglibyśmy się spotkać, gdyby nie właściciel tego lokalu, pan Kośmider Zbigniew, który zawsze przyjmuje nas o tej porze bardzo serdecznie tutaj w gościnnym ogrodzie. I chcieliśmy mu bardzo, bardzo serdecznie podziękować za ten jego stosunek taki przyjazny do ludzi kultury, do ludzi otwartych do otwartego serca. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Panie Zbyszku, prosimy bardzo. Ponieważ u pana Zbyszka mamy zawsze spotkanie noworoczne i w tym roku w styczniu popełniliśmy gafę, obiecaliśmy, że podarujemy do tej kolekcji pana tutaj pięknej jeszcze jeden obraz, nasz plenerowy obraz. To jest uliczka Chęcińska naszego malarza Mieczysława Peli. Bardzo prosimy. Natomiast druga nasza artystka, Małgosia Sajkiewicz-Kręt, która robi przepiękne fotografie, postanowiła podzielić się tym prezentem z panem.
Brak słów, żeby podziękować. Wiecie Państwo, że macie u mnie zawsze otwarte drzwi. Z sercem Was witam. Ile razy będzie potrzeba, będą jakieś dla Was istotne okoliczności, mówię rocznice. Zapraszam serdecznie. Zawsze dla Was kawiarnia moja. Chęciny jako miasto żydowskie pasują do tej żydowskiej kawiarni, <laughs> także bardzo dziękuję. I za fotografię również dziękuję. Uwielbiam zdjęcia, uwielbiam sztukę.
Dziękuję bardzo. To teraz, proszę Państwa, ponieważ już wręczyliśmy wszystko, co mieliśmy wręczyć, to jeszcze chcemy podzielić się lampką szampana naszych. Jeszcze nie koniec, mówisz. Bogumił Wtorkiewicz prosił tutaj o zabranie głosu. A pani Siwek też prosi, prosimy, prosimy bardzo.
Proszę Państwa, bardzo podziwiam Państwa działalność, bardzo podziwiam to, że upiększacie i uatrakcyjniacie nasze codzienne życie swoimi pasjami, swoją działalnością. A panią Zytę podziwiam nad wyraz. I na jej ręce ten skromny bukiecik z najlepszymi życzeniami sukcesów dla wszystkich Państwa.
To nie koniec, jeszcze nie się ściszyli, jeszcze nie rozchodzimy się. Proszę Państwa, to tak, pani nam zaśpiewała pięknie, ale musiała wyjść. Chciałabym tutaj podziękować mojemu wnukowi, Dominikowi Trychowi, a to dlatego, proszę Państwa, że wszystkie te piękne pisma, które trafiają do Państwa, tak pięknie wycyzelowane, a co prawda tam się zdarzył błąd u pani Żbikowskiej, bo jest pan zamiast pani, <laughs> to, tak, to będzie się sam wstydził. Pozwól, Dominiczku, tutaj. Chciałam powiedzieć, że rodzinnie wspiera mnie bardzo. Proszę Państwa, to jest ogrom pracy, ogrom pracy biurowej. Ja sekretarza nie mam, a znaczy sekretarz...
Jak to nie masz?
Takiego sekretarza od pisania pisemek nie mam. Pan jest od wyższych celów. Od przekazania, prawda, co zostało zrobione, co należy zrobić, no i od pokazania, jak piękne słowo należy mówić. Natomiast ta robota, taka od podstaw, siąść, drukować, pisać, to wcale nie jest łatwe. Ale właśnie dzięki mojemu wnukowi, chciałam to powiedzieć publicznie, bo to jest taka szara eminencja. Siedzi tam cichutko gdzieś, ale on zawsze na każde zawołanie musi być, musi napisać, bo o to go proszę i wspiera mnie. Bardzo się cieszę. Dominiczku, czy chcesz coś powiedzieć?
Bardzo dziękuję za docenienie. To tak społecznie, rodzinnie. Dziękuję bardzo.
Dla małżonki, że się wyraża zgodę, żeby się za... A proszę Państwa, właśnie tutaj przyszła również mała artystka, która dopiero kształci się i dopiero zaczyna swoją pracę. Ona już u nas grała na skrzypcach i dzisiaj zagra nam również utwory, które przygotowała. Poproszę Cię, Laurko. Tak, oczywiście tak. Państwo przyjmijcie ją ciepło, ponieważ dziecko się uczy. Teraz tak, powiedz, Laurko, co będziesz grać?
Zagram dzisiaj trzy utwory. Pierwszy to jest O Come Little Children, drugi to jest Oda do radości, czyli hymn.